Hejka! Czy wiesz, jak wielką moc mają wypowiadane przez Ciebie słowa? Czy wiesz, że każde wypowiedziane przez Ciebie słowo ma określoną częstotliwość? A przecież wiesz, że przyciągamy to, czym rezonujemy. A więc czy Ty wiesz, jak wypowiadasz się na temat innych ludzi? Czy Ty wiesz, jak wypowiadasz się na swój własny temat? Czy jesteś świadom swoich wewnętrznych dialogów na swój własny temat? A czy w ogóle jesteś świadom tego, jaką muzykę wpuszczasz do swojej świątyni? I czy w ogóle jesteś świadom tego, jaką ona może mieć wpływ na Twoje życie? Jest muzyka, która może mieć dobry wpływ na Twoje życie, na Twoje zdrowie, na Twoje samopoczucie, ale jest też muzyka, która może mieć negatywny wpływ na Twoje życie. Jeżeli chcesz się więcej dowiedzieć na ten temat, to przeczytaj poniższy tekst. I mam nadzieję, że od teraz będziesz już bardziej świadomie wybierał to, czego słuchasz. Będziesz bardziej świadom tych dialogów, jakie prowadzisz sam ze sobą i będziesz bardziej świadomie wypowiadał się na temat innych ludzi. Buziaki, kochani, pozdrawiam Was. Po więcej treści zapraszam Was na mojego YouTube'a CUDa by Magda Wentland oraz na prywatną grupę na Facebooka CUDa by Magda Wentland. Buziaki, kochani.